I mamy zadanie szóste. Jest podany kwadrat o boku długości cztery centymetry. Wpisujemy sobie w takim razie, że każdy bok kwadratu ma cztery centymetry. I pytają nas o wszystkie wysokości trójkąta A B C. To znajdźmy sobie taki trójkąt A B C. Mamy wierzchołek A, B i C tutaj. Czyli jak poprowadzimy sobie przekątną kwadratu, utworzy nam się trójkąt. Będzie to trójkąt prostokątny. Tu jest kąt prosty, bo jest to kąt w kwadracie. A tutaj kąty będą po czterdzieści pięć stopni. To wynika z sumy miar kątów kwadratu, sumy miar kątów trójkąta, która wynosi sto osiemdziesiąt stopni. I wtedy dzielimy na dwa, bo jest to trójkąt równoramienny, ze względu, że to są również boki kwadratu. To w takim razie dwie wysokości już będziemy mieli. Mamy jedną wysokość cztery centymetry, druga wysokość cztery centymetry. To może tak, napiszemy sobie H jeden równa się cztery centymetry, H dwa równa się cztery centymetry. I teraz trzeba znaleźć H trzy. Wysokość H trzy to będzie wysokość wychodząca z wierzchołka B i padająca na przeciwległy bok pod kątem prostym, czyli tu byłaby ta wysokość. I teraz jak tę wysokość możemy znaleźć? No, jakby to był cały odcinek B D, to byłaby to przekątna kwadratu. Czyli możemy sobie zapisać, że długość odcinka B D równa się małe d, czyli przekątna kwadratu. A to innymi słowy jest a pierwiastka z dwóch, bo taki jest wzór na d. Więc możemy sobie podstawić, w miejsce a wpiszemy sobie długość boku kwadratu, czyli cztery pierwiastka z dwóch. Tyle wynosi cała przekątna B D. My chcemy to H trzy. To napiszmy sobie, że to jest jakiś punkt O, ten środkowy, czyli odcinek B O równa się jedna druga odcinka B D, czyli to jest jedna druga razy cztery pierwiastek z dwóch. I tutaj skróci mi się dwójka z czwórką, jeden, dwa i zostaje, że ta wysokość wynosi dwa pierwiastka z dwóch. Uzupełniam sobie tutaj, H trzy równa się dwa pierwiastka z dwóch centymetra. I mamy podane wszystkie wysokości w zadanku szóstym.